Witaj w bajkowej krainie. Zapraszamy do słuchania najpiękniejszych bajek.
Dobry interes. Bajka braci Grimm. Dawno, dawno temu w małej wiosce mieszkał pewien biedny, ale bardzo sprytny chłopiec. Miał dobre serce, ale nie zawsze szło mu w interesach. Pewnego dnia jego matka dała mu kilka monet i powiedziała: Synku, idź na targ i kup coś, co przyniesie nam zysk. Chłopiec uśmiechnął się i wyruszył w drogę, przekonany, że dokona dobrego interesu. Na targu chłopiec zobaczył rolnika sprzedającego starą krowę. To idealna okazja, pomyślał i kupił krowę za wszystkie swoje pieniądze. Gdy wracał do domu, spotkał rzeźnika. Hej chłopcze, po co ci ta stara krowa? Dam ci za nią tłustą świnię. Chłopiec uznał, że to lepszy interes, więc wymienił krowę na świnię. Idąc dalej, spotkał wieśniaka z gęsią. Świnia jest kłopotliwa, a gęś mniej je i daje pióra, pomyślał chłopiec. Więc wymienił świnię na gęś, pewien, że zrobił znakomity interes. Wkrótce spotkał chłopa, który miał pięknego koguta. Gęś jest fajna, ale kogut budzi ludzi i sprawia, że wstają do pracy. To jeszcze lepsza inwestycja. Pomyślał i wymienił gęś na koguta. Idąc do domu, zobaczył kowala oglądającego dziwny, błyszczący kamień. Co to za kamień? Zapytał chłopiec. To niezwykle twardy kamień, świetny do ostrzenia noży i siekier, odpowiedział kowal. Chłopiec pomyślał: mama zawsze narzeka na tępe noże. Ten kamień na pewno nam się przyda. Wymienił więc koguta na kamień i ruszył w drogę do domu. Chłopiec był zmęczony i spragniony. Kiedy schylił się nad rzeką, by napić się wody, kamień wypadł mu z rąk i zniknął pod wodą. Na chwilę zrobiło mu się smutno, ale zaraz potem się uśmiechnął. Wcale nie straciłem, nie muszę już dźwigać tego ciężaru, to dopiero dobry interes. Wrócił do domu z pustymi rękami, ale z lekkim sercem. Matka roześmiała się, słysząc jego przygody, i powiedziała: Mój synu, może nie zarobiłeś, ale masz coś cenniejszego. Lekkość ducha i umiejętność cieszenia się tym, co masz. I od tej pory chłopiec zawsze był zadowolony ze swojego losu, cokolwiek by się nie wydarzyło. Koniec. Jeśli masz ochotę na kolejną bajkę, zapraszam do następnego filmu. Nie zapomnij o subskrypcji.